Czy karate jest skuteczne w samoobronie? W moim skromnym odczuciu i w moim skromnym zdaniu każda sztuka walki pomaga w samoobronie, w dokonywaniu obiektywnej oceny czy też odpowiednich decyzji. Karate Kyokushin, trenując w naszym klubie choćby nawet, pomaga w takich właśnie sytuacjach, w trudnych, mocnych sytuacjach zmuszających nas do obrony. Trenując karate można się nauczyć samoobrony, choćby nawet w sferze psychiki. To jest styl dość twardy, dość mocny, dość wymagający, wymagający od nas, no, jakby to powiedzieć, podejmowania decyzji twardych, skutecznie. Dzięki trenowaniu karate w naszym stylu można nauczyć się takich decyzji podejmować, gdy na ulicy zagraża nam jakieś niebezpieczeństwo. Mnie wkurzy ta mucha. Już ścinaj to. No przecież widzę się.